Każda z nas nosi w sobie tę małą dziewczynkę, która kiedyś drżała ze strachu, przed ciemnością, samotnością, złością dorosłych. Gdy nie było nikogo, kto by powiedział: widzę cię, jesteś tutaj bezpieczna. Lęk wsiąkał głęboko, jak deszcz w spaloną od słońca ziemię. Dorosłe ciało uczyło się uśmiechać, ale serce wciąż biło szybciej przy najdrobniejszym zagrożeniu. Czasem zamiast samotności był nadmiar troski. Opiekunowie trzymali za rękę tak mocno, że nie dało się iść własną drogą. Nie było miejsca na próbę, na błąd, na własny wybór, bo i w jednym, i w drugim przypadku lęk nie zniknął, tylko zmienił formę. Dorosła kobieta boi się ufać sobie, nie wie, czy poradzi sobie sama. Ale ten strach to nie dowód na słabość. To echo tamtej małej dziewczynki, która nie dostała wtedy tego, czego potrzebowała. Dziś może dostać to od siebie, z troską, z czułością, bo teraz to ona trzyma siebie za rękę. Polub, skomentuj, prześlij dalej.